Dzień dobry, dzień dobry, witam w kolejnym vlogu. Tradycyjnie zobaczcie, co dzisiaj mamy. Chloe zrobiła dla naszych znajomych pełno ciastek. Zobaczcie, jak to jest profesjonalnie zrobione. Mamy normalnie opisy i tak dalej, mamy piękne pudełko. W środku każde ciastko jest indywidualnie pakowane. Jest taka zawieszka normalnie lepiej niż chyba w cukierni. Ready?
Yes.
Let's go. Najpierw jedziemy dostarczyć Chloe wypieki do klientki znajomej. Konkretnie jest to mama naszego kumpla. A potem jedziemy sobie porozmawiać i poznać w ogóle polskiego mechanika w Dubaju, Mateusza. I dowiedzieć się, jak to jest być mechanikiem w Dubaju. Czy to się dużo różni od Polski i tak dalej. Jacy są klienci, jakie on ma samochody to na warsztacie, a ma, powiem wam, bardzo fajne. Więc zostańcie ze mną i zobaczycie bardzo fajne rzeczy dzisiaj w odcinku. Wypieki dostarczone, niestety mama kolegi nie chciała być na vlogu, więc tego nie pokazaliśmy. Teraz jedziemy do dzielnicy Al-Quoz, czyli dzielnicy przemysłowej Dubaju, gdzie rezyduje nasz mechanik. Dobra, jesteśmy prawie na miejscu. Tak wygląda ten garaż i wchodzimy do środka. Cześć! Sami Polacy są tutaj.
Sami Polacy, nawet polskie radio.
No. I Chloe, jedna nie Polka.
Cześć.
Mateusza jeszcze nie ma. Mateusz ma być za chwilę, bo dziś pojechał coś załatwić na miasto samochodem, więc poczekam tutaj na niego i zaraz powinien być. Jedzie Mateusz. To się nazywa wejście. No siema, ale zrobiłeś wejście smoka. Cześć, cześć.
Siemanko.
To jest właśnie Mateusz, polski mechanik w Dubaju. Cześć. Teraz sobie pogadamy chwilę o tym przede wszystkim najpierw skąd tu się wziął i tak dalej, później zobaczymy samochody, później może pogadamy jeszcze o jakichś innych szczegółach. Więc jak to się stało, że jesteś w Dubaju mechanikiem? Co cię przywiało aż tak daleko?
Tak naprawdę, tak jak myślę, że większość osób jest tutaj z powodu firmy Emirates, ponieważ moja żona jest jeszcze na szczęście cabin crew.
Dokładnie.
I tak naprawdę za jej namową jakby 2 lata później dołączyłem.
Okej.
Dlaczego mechanik? Postawiłem sobie dwie tak jakby ścieżki zawodowe, ponieważ na samym początku zastanawiałem się, czy iść w elektrykę, ponieważ jestem z wykształcenia inżynierem elektrykiem, czy po prostu iść w to, co jest moją pasją i co jakby zawsze dawało mi fun z życia, czyli samochody.
Okej. Okej. I robiłeś to samo wcześniej w Polsce, tak?
Dokładnie. Tylko że troszkę inne auta.
Okej. Troszkę inna, to tutaj jest jednak inny poziom, o tym też pogadamy za chwilę. To zobaczmy najpierw może, co masz na warsztacie teraz. Żeby ludzie zobaczyli, jaka jest różnica między tym, co się w Polsce dzieje, tym, co się tutaj dzieje.
Nie ma problemu.
Nie mówię, że komuś chcę tam umniejszać, po prostu zobaczmy realia dubajskie.
Zapraszam. Pierwszym autem jest Porsche Panamera z delikatnym problemem z rozrządem.
Tak naprawdę troszkę się posypało w środku. Tutaj jest bardzo ważna rzecz, taka jak łańcuch rozrządu, który jest zbyt luźny, więc czeka nas prawdopodobnie wyciągnięcie silnika, sprawdzenie tego wszystkiego.
Dobra, następny samochód?
Następny samochód to taka, można powiedzieć, perełeczka, bo to jest Maserati Gran Turismo w wersji S, czyli silnik 4,7 litra. Wersja poliftowa, jest to bardzo przyjemne auto, dźwięk Maserati jest nie do porównania z żadnym innym autem, tego po prostu się nie da.
Dźwięk jest najlepszy, naprawdę. No, to prawda.
Jakość wykończenia, linia, ta linia jest aktualna przeszło 10 lat i bez żadnych ulepszeń, jedynie tylko lampy i zderzak przedni się różnią, w środku delikatnie, bryła jest ta sama cały czas.
No, to prawda.
Jest to przyjemne auto do naprawy, do jazdy, naprawdę.
Mm. No dobra. Na razie jest bardzo ciekawie, no mamy same super auta. Może nie dosłownie super auta, ale w sensie super, że fajne samochody.
Tutaj normalne X5, bo to jest nasze, tak nasze, więc musimy przygotować auto, żeby było zawsze gotowe do jazdy i nie spełniało żadnych problemów.
Tutaj zwykłe BMW. Pewnie.
Tutaj mamy taki też ciekawy smaczek, tak zwane Ferrari 575 Maranello. Auto przez ostatnich 5 lat podróżowało tylko i wyłącznie po warsztatach. I tak naprawdę mamy je na warsztacie jako do naprawy od około tygodnia. Części zamawiamy właśnie dzisiaj z Włoch i z Anglii. I mam nadzieję, że w przeciągu 2 tygodni auto będzie już jeździć i będziemy mogli przystąpić do rzeczy, które są przy silniku, ponieważ auto stało długo i tyle.
Dobra, teraz mamy coś zupełnie z innej beczki, widzę, stoi. Sami zobaczcie. To jest chyba Mateusza taki jakiś ulubiony projekt. Z tego, co ostatnio mi mówiłeś.
Dokładnie. Dokładnie, to jest prababcia G-klasy, czyli G-klasę każdy zna, a jak wyglądała prababcia, to teraz dopiero można sobie zobaczyć, tak?
Yeah.
No, w tym samochodzie taki mam trochę dłuższy projekt, ponieważ tutaj widać spaghetti. Włączę światło w środku. Silnik jeszcze.
To jest auto w stanie surowym, że tak powiem. Same kable, nic więcej, nie?
Tak, tak.
No.
Więc jest naprawdę troszkę roboty mnie tutaj czeka, tak zwane spaghetti.
Matko, no.
Ale no, coś kosztem czegoś, tak? Jest to przyjemna część pracy, ponieważ uwielbiam to auto. Dużo osób się zastanawia dlaczego, po prostu dlatego, że jest to prababcia G-klasy. No i mamy piękne czerwone Ferrari, tak? Ferrari FF. Czyli V12.
Ponad 6 litrów i...
Sporo ich jest w Dubaju w ogóle. Często widzę.
Tak.
Naprawdę często je widzę, nie?
Ponieważ Ferrari FF jest naprawdę świetnym autem dla dżentelmenów. Jest to pełno czteromiejscowe auto, gdzie można coś jeszcze wrzucić do bagażnika. Nie mówię tu o walizce, <laughs> ale nawet mieści się zestaw kij golfowych.
Jakieś zakupy, coś. No, no, no. Czyli jest to auto praktyczne. Na tyle, na ile to możliwe oczywiście, nie?
Oczywiście, że tak. Tak, no i pełno czteromiejscowe, to jest bardzo ważne, tak? Czyli jeżeli masz trójkę dzieci, to na spokojnie możesz z dziećmi gdzieś jeździć.
Pewnie. Nie to co Lambo, gdzie nawet
Chyba że żonę i dwójkę dzieci, no to wtedy też.
żonę i dwójkę. <laughs> To była pierwsza część warsztatu z takimi nowszymi samochodami, ale jest jeszcze druga część, gdzie są takie bardziej klasyki, z tego co pamiętam. Sporo masz tego w ogóle.
To jest takie zaplecze tak zwane.
No.
Tutaj auta czekają na dalszą odbudowę. To akurat pracownicze auta, ale tutaj mamy Mercedesa S600. Wersja bardzo limitowana, ponieważ nawet tutaj możesz zrobić tabliczkę. Jest to 51. wersja z 60, specjalny model na rynek GCC. Welurowa tapicerka, V12 z przodu, 6 litrów. Z tyłu też bardzo komfortowo. I roletki. Rolsik Silver Shadow, czyli taki protoplasta wszystkich Rollsów. Też w środku pięknie, bajecznie i pachnąco starym drewnem.
I te fotele takie, wiesz, takie grube, stare.
Tak, taki jak babcinny fotel.
Tak.
Ale naturalne drewno, nie żadne tam kicze. Zamknięcie też, potężny silnik. No i tutaj perełeczka tak zwana, czyli tak zwane LP700 Roadster, czyli Lamborghini Aventador. Nic dodać, nic ująć.
No to pokazaliśmy wam cały warsztat, wszystkie samochody, a teraz pogadamy sobie jeszcze chwilę z Mateuszem o tej jego pracy. Powiedz mi przede wszystkim, to mnie bardzo interesuje, czym się różni praca mechanika w Dubaju od pracy mechanika w Polsce?
Tak naprawdę różnica jest tylko w jednym, w tym, że mamy dostęp do samochodów luksusowych i samochodów klasy premium, bardziej dostępne one są, tak? Czyli tak naprawdę w Polsce Ferrari, Lamborghini na serwisie zdarzało się stosunkowo znacznie rzadziej, aniżeli tutaj, tak?
No pewnie.
Tutaj również praca jest bardziej wymagająca, ponieważ cała masa aut jest naprawiana wcześniej przez kogoś, ponieważ mamy całą masę warsztatów, w których prym wiodą ludzie z dwóch krajów, w których jest tutaj najwięcej, czyli Pakistan, Indie. I jakość ich usług Pozostawia wiele do życzenia.
Domyślam się, mam z nimi styczność w różnych dziedzinach życia codziennie i przeważnie jest to robione wszystko na szybko, byle jak.
Dokładnie. I tak naprawdę praca mechanika w Dubaju polega na tym, aby najpierw samochód doprowadzić do stanu zero i dopiero wtedy zacząć naprawę.
Mhm. Okej. <laughs> Czyli najpierw naprawić to, co zepsuli wcześniej i dopiero później masz jakby tą czystą kartkę, żeby działać, nie?
Dokładnie. Dokładnie.
Mm.
Dojść do stanu zero i od stanu zero mamy czystą kartę, żeby zacząć.
Okej. <laughs> A jak się pracuje z ludźmi w tym kraju? Bo nie masz tutaj raczej Polaków, którzy dla ciebie pracują. Jesteś ty jako właściciel i pracownicy są z... Skąd właśnie? Skąd są?
To znaczy tak, razem z Jackiem to prowadzimy. Jacek też ma doświadczenie jako prowadzenie warsztatu w Polsce.
A, okej.
Biuro tak jakby jest prowadzone przez Polaków, siła tak zwana robocza jest z Filipin, ponieważ są to ludzie najbliżsi naszej kulturze.
Mhm. Okej.
Czyli to są ludzie, którzy nie popełniają błahych błędów, którzy potrafią odpowiadać na zadane pytanie pełnym zdaniem, nie popełniając przy tym żadnych gaf, tak?
Okej, no rozumiem. Nie wiem, czy wiecie, tutaj w Dubaju jest tak, że liczy się przede wszystkim ilość, a nie jakość, jeżeli chodzi o pracowników, więc ciężko znaleźć, jakby łatwo znaleźć kogoś, kto jest tani jako pracownik, ale ciężko znaleźć kogoś, kto coś potrafi.
I
I wydaje mi się, że to jest właśnie ich największy problem też.
dokładnie, ponieważ jeżeli chodzi o warsztat, mamy dosyć duże doświadczenie, ponieważ przez 2 lata prowadziliśmy inny warsztat tutaj w Dubaju, gdzie ilość pracowników była w kluczowym momencie też w granicach ponad 30 osób.
Mhm.
I tak naprawdę te 2 lata dały nam tyle, że wiedzieliśmy, na czym się możemy skupić, komu możemy ufać.
Okej. I teraz ile masz osób? Pewnie mniej, ale lepszych, czy nie?
Teraz mamy dwóch mechaników z Filipin i czekamy na jednego chłopaka z Polski jeszcze.
Okej. O!
Czy przejdzie test?
Czyli będzie jeszcze, być może będzie Polak, który będzie też pracował przy autach.
Tak. Tak. W naszym polskim oddziale we wrześniu idzie na testy do Tomka, który pracował razem z nami przez 2 lata w poprzednim warsztacie.
O. Okej.
Jak przejdzie u niego chrzest, to będzie się nadawał.
Dobra, <laughs> rozumiem.
<laughs>
Jeszcze jedno pytanie, które mi się ciśnie na usta od samego początku. Co robisz oprócz tego warsztatu? Bo wydaje mi się na przykład po tym samochodzie, że robisz coś jeszcze innego.
Tak, warsztat jest tak jakby uzupełnieniem mojej pasji, ponieważ naprawy samochodów to jest moja pasja, nie jest to mój zawód wyuczony, nic takiego. Dodatkowo zajmuję się jeszcze pośrednictwem w kupnie samochodów, czyli jeżeli ktoś znalazł <clears throat> sobie wymarzone auto, może się zgłosić do nas poprzez naszą stronę internetową, gdzie zapewne podasz link w opisie.
Mhm. Oczywiście, że podam.
I również zajmujemy się dostawą door to door, ponieważ również mamy firmę transportową.
Mhm. Czyli pośredniczysz przy kupnie, transportujesz od do, ale z różnych krajów, czy tylko Dubaj, Polska?
Dokładnie. Staramy się ograniczyć tylko i wyłącznie Stany Zjednoczone, Dubaj i Japonia.
Okej. Okej, czyli te najpopularniejsze. No.
Tak, ponieważ mamy wypracowane szlaki komunikacyjne, mamy swoich ludzi do pakowania.
Okej.
Teraz największy nacisk troszkę kładziemy na mienia przesiedleńcze z Emiratów do Polski, ponieważ wiem, jaka sytuacja została, jak dużo Emirates Crew zostało zwolnionych i tak naprawdę Emirates Crew ma preferencyjne ceny.
Tak. Okej. Takie małe wyjaśnienie. Tutaj jest bardzo niewielu Polaków w Dubaju i naprawdę duża część Polaków, którzy tu są, to są dziewczyny, które pracują dla Emirates jako stewardesy. I jako że linie lotnicze tną zatrudnienie, wiele z tych osób musi do Polski teraz wrócić i o tym właśnie mówił Mateusz. Mienie przesiedleńcze to jest kiedy osoba pracująca tutaj, mieszkająca, traci pracę i chce wrócić ze swoim dobytkiem do Polski. Wtedy Mateusz takim osobom pomaga. No, szczególnie teraz, bo jest ich dużo. To jest takie małe wyjaśnienie.
Dokładnie.
No dobra, super. I to jest auto, no bo oczywiście chciałem to zapytać też. To jest w tym momencie twoje auto, czy to jest klienta auto, czy jak to wygląda?
Aktualnie, póki się w nim poruszam, jest jeszcze moim, tak? Jak znajdzie nowego nabywcę.
Okej.
Na razie nie szukam. <laughs>
Dobra, ostatnie pytanie. Wiem, że ludzie będą chcieli to wiedzieć. Czy z pracy mechanika w tym kraju da się wyżyć?
Wydaje mi się, że da się wyżyć bez żadnego problemu, jeżeli reprezentuje się sobą pewien poziom, tak?
Mhm.
Jeżeli nie jest się zwykłym pomocnikiem, jeżeli wiedza, którą posiadasz, pozwala ci na samodzielną pracę, jesteś w stanie zarobić tak, aby było cię stać na utrzymanie w tym kraju, żeby sobie kupić auto i żeby sobie pozwolić raz w roku pojechać na dwutygodniowe wakacje nad polskie morze.
Mhm. Mhm. Okej, ale to trzeba być już troszkę lepszy, że jakby musisz mieć jakąś wiedzę konkretną, nie możesz być człowiekiem z ulicy, że tak powiem, takim, wiesz, podawaczem narzędzi i tak dalej.
Dokładnie, dokładnie.
No nie, nie.
Musisz po prostu coś reprezentować sobą i po prostu pokazać, że masz wiedzę i przyswajalność wiedzy.
Okej, super. Dzięki za spotkanie, dzięki za wywiad. W opisie podam linki do biznesu Mateusza i do jego kanału, bo Mateusz ma też kanał na YouTubie o byciu mechanikiem w Dubaju. Także zapraszam na jego kanał, a my się z wami żegnamy na dzisiaj. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć.
Cześć.